Witam, nazywam się Jerzy Bednarek, jestem filozofem, zajmuję się myśleniem niezależnym. A myślenie niezależne zajmuje się fizyką, astrofizyką, astronomią, częściowo chemią i biologią oraz filozofią. Opracowałem nowy system operacyjny dla ludzkiego mózgu, system FTE. I każdy wykład z myślenia niezależnego to fragment wiedzy potrzebnej do wgrania sobie tego nowego systemu operacyjnego, tego FTE. Dzisiejszy wykład to fragment numer 10, część pierwsza. Temat wiodący to ruch obrotowy. I ten ruch obrotowy, ta tematyka jest rozłożona na dwie części. Fragment numer 10, część pierwsza i osobny będzie fragment numer 10, część druga. Na początek propozycja numer 18. Ruch obrotowy to jedna z możliwości składania ruchów podstawowych. A ruch podstawowy, to czym jest ruch podstawowy, to mówi propozycja numer 17. Ruchem podstawowym jest ruch dążący do centrum, do wewnątrz samego siebie. Czyli ruch obrotowy to układ złożony z ruchów podstawowych. Z ruchów podstawowych, z których każdy dąży do wewnątrz, do centrum, do wewnątrz samego siebie. I teraz takie ziemskie pytanie. Jaki jest właściwie ten ruch obrotowy? Czy on jest prawoskrętny, lewoskrętny, do mnie, może ode mnie? I drugie nieziemskie pytanie. A jaki jest ten ruch obrotowy tam daleko, daleko w tym wszechświecie bezwzględnym, tym bez naszych mózgów, bez tych naszych punktów odniesienia? A dla przypomnienia propozycja numer 7.
Punkt nie istnieje. Nie istnieją żadne punkty, w tym punkty odniesienia. Punkty odniesienia to tylko wytwory naszego ludzkiego mózgu i istnieją w mózgu. Poza mózgami nie istnieje żaden punkt i żaden punkt odniesienia. Czyli nasze mózgi posługują się tym, co same wymyśliły, wytworzyły, a co w rzeczywistości nie istnieje. Teraz zademonstruję przy pomocy szlifierki jedno z zagadnień związanych z ruchem obrotowym. A teraz pokażę coś ciekawego, co dzieje się z tym ruchem obrotowym. To jest szlifierka. I ta szlifierka ma tutaj włącznik i można ją tylko włączyć lub wyłączyć. Nie można zmieniać kierunku obrotów. I ta szlifierka ma 11 tysięcy obrotów. Ja narysowałem strzałki na tarczy zgodnie z kierunkiem obrotów nadanym tej szlifierce w fabryce. I teraz włączę tą szlifierkę i kierunek obrotów będzie można rozpoznać tylko przy rozpędzaniu się i przy zatrzymywaniu, ponieważ ta, jak wspomniałem, ta szlifierka ma 11 tysięcy obrotów. I kierunek obrotów jest taki. A teraz nie zmienię nic przy tej szlifierce, tylko ją obrócę. I kierunek obrotów, strzałki pokazują w tą stronę. Jest zgodny z kierunkiem obrotów, jaki nadała fabryka. Nie ma możliwości zmiany. A wystarczy, że obrócę szlifierkę i zmienia się kierunek obrotów. Teraz jest w tą stronę.
A teraz jest w tą stronę. Więc jak to się dzieje z tym ruchem obrotowym? Niezmieniony, nadany przez fabrykę. Tak skonstruowana szlifierka. Nie ma możliwości zmiany kierunku obrotów. A raz pokazuje obroty w tą, raz obraca się w tą stronę, raz obraca się w tą stronę. Ja tylko obróciłem, ja tylko obracam szlifierkę. Czyli kamera raz filmuje z jednego punktu odniesienia, a drugi raz filmuje z drugiego punktu odniesienia. Tylko ja nie przenoszę kamery tutaj, na tą stronę, a po prostu obracam szlifierką. Szlifierkę do kamery. I przez to zmieniam punkt odniesienia. Kamera filmuje z innego punktu odniesienia. Obroty się nie zmieniły, a kamera pokazuje raz obroty w tą stronę, drugi raz obroty w tą stronę. Więc jak to jest z tym punktem odniesienia? I z tym kierunkiem obrotów, z tym ruchem obrotowym? Jak to jest z tym ruchem obrotowym? I to jest zagadnienie bardzo, bardzo trudne dla ludzkiego mózgu. Bardzo, bardzo trudne dla ludzkiego mózgu. I jeśli tego zagadnienia mózg nie zrozumie, to nie będzie mógł sobie poradzić z wyobraźnią przestrzenną. Po prostu nie będzie miał wyobraźni przestrzennej prawidłowej. Będzie miał błędne wyobrażenia o przestrzeni. To jest bardzo czuły moment, moment zwrotny. W dzisiejszym wykładzie będzie o wyobraźni przestrzennej, ale tylko wprowadzenie, wstęp mały. Tylko mały wstęp. Jeśli chodzi o kształtowanie wyobraźni przestrzennej, w moim mózgu jest tyle informacji, a do przekazania dzisiaj mam tylko tyle. I mam problem. Jak przekazać Tobie te informacje z zakresu wyobraźni przestrzennej, ten fragmencik mały, z tego dużego zakresu i ten mały fragmencik, jak Ci go przekazać bez używania tego, co nie istnieje. A nie istnieje punkt odniesienia.
I jak ja mam Ci tą wiedzę przekazać? Twój język odbioru, język, którym możemy się komunikować, po którym ja mogę Ci przekazywać informacje, zawiera określenie czegoś, co nie istnieje. Tego punktu odniesienia. On nie istnieje. I ja nie mam jak przekazać Ci tego, co naprawdę jest we wszechświecie, co zachodzi, co dzieje się we wszechświecie. Nie mam jak Ci przekazać, mogę przekazać Ci tylko poprzez posłużenie się właśnie tym punktem odniesienia. I z jednej strony posługiwanie się tym punktem odniesienia będzie Ci nadal mieszać w Twoim mózgu, potwierdzać, że ten punkt odniesienia istnieje, no bo ja go będę używał jako argumentu, a z drugiej strony ja będę twierdził, że punkt odniesienia nie istnieje. I to jest problem, z którym musi poradzić sobie Twój mózg. Musi przyjąć, że punkt odniesienia nie istnieje, a to, że ja się tym punktem odniesienia posługuję, to jest tylko dlatego, że po prostu nie mam innej możliwości przekazać Tobie tego zakresu wiedzy z wyobraźni przestrzennej, z tego dużego zakresu, że nie mam po prostu innej możliwości. Wraz z formowaniem myślenia niezależnego zachodzi coraz większa potrzeba tworzenia nowego języka przekazu. Języka przekazu takiego, który nie będzie zawierał określeń czegoś, co nie istnieje. Będzie zawierał nowego rodzaju określenia, ale w tych nowych określeniach nie będzie określeń czegoś, co nie istnieje. I tego nowego języka przekazu jeszcze nie ma. On jeszcze nie został stworzony. I w związku z tym nie ma jak komunikować się bez używania określeń czegoś, co nie istnieje. I to stwarza właśnie tą dodatkową, wielką trudność w przekazie tego, co pochodzi z myślenia niezależnego. A więc dalej wiedzę pochodzącą z myślenia niezależnego będę przekazywał przez posługiwanie się, jednak poprzez posługiwanie się czegoś, co nie istnieje, czyli będę korzystał z tego punktu odniesienia. Nie mam innej możliwości. Co to jest sfera? Po łacinie pisze się sphera.
To kula. A co to jest sferan? Dla mnie w myśleniu niezależnym sferany, te kulki w modelach służyły jako sfery, jako te kule przedstawiające w zależności od potrzeb, przedstawiające, imitujące czy to sam ruch podstawowy, czy ruch obrotowy, czy kwark, czy proton, neutron, czy cały atom, czy też nasz cały Układ Słoneczny, galaktykę, czy też jeszcze większe twory, jeszcze większe konstrukcje. W zależności od potrzeb. Moja wyobraźnia posługuje się tymi sferanami. Prezentuję przykłady sferanów, czyli tych kulek używanych do klejenia modeli przestrzennych. Te sferany, czyli te kulki do modeli, pozyskiwałem z tego, co produkuje nasz przemysł, czyli dla zabawek, na przykład to są z zabawek tutaj, czy na choinki, ozdoby choinkowe. Także piłeczki ping-pongowe. To dla mnie sferany. Także takie małe, drobne kulki. To też kulki o małych rozmiarach. I to jest amunicja do pistoletu, z którego można strzelać z takich kulek. I to są sferany, czyli kulki używane do konstruowania modeli przestrzennych złożonych ze sfer, z kul. I te sferany są różnej wielkości, różnego koloru, co odpowiada cechom układów przestrzennych w przestrzeni. Układy takie mogą być złożone z jednorodnych kul, na przykład z atomów jednakowych i to nazywamy pierwiastkiem, a może mogą być złożone z różnych kul i to nazywamy na przykład związkiem chemicznym. I tutaj te moje sferany mają właśnie różne kolory, pomimo tej samej średnicy. No, te kolory mogą oznaczać, że pomimo podobnych wielkości atomy mają inną liczbę elektronów i przez to są zdominowane w inny sposób. A to są przykłady modeli przestrzennych sferanowych, czyli złożonych ze sferanów. Na fotografiach, które pokażę, ruch obrotowy jest symbolizowany pojedynczym sferanem, a kierunek obrotu jest symbolizowany strzałką na tym sferanie. I ten fotografowany sferan nie jest ruszany z miejsca, nie jest obracany, nie jest przestawiany, nic. Jest tylko fotografowany z różnych stron. Jak to właściwie jest z tym ruchem obrotowym? Czy tak właściwie to ten ruch jest prawoskrętny, lewoskrętny, a może jest ruchem ode mnie, a może do mnie? Jak to jest z tym ruchem obrotowym? Z tego, co można było zaobserwować przy użyciu szlifierki, można wysnuć wniosek, że ruch obrotowy jest po prostu ruchem obrotowym, bez określania kierunku obrotów. Po prostu obraca się. I to ująłem w propozycji numer 27. Czyli tu na Ziemi istnieją ludzkie mózgi i te ludzkie mózgi potrzebują podania im, czy to jest ruch prawoskrętny, lewoskrętny, do mnie, ode mnie, czy jeszcze w jakiś określony, w jeszcze inny sposób. A tam daleko, w tym wszechświecie bezwzględnym, tam gdzie nie ma ludzkich mózgów, tam nie zachodzi żadne określanie niczego. I tam po prostu obiekty się obracają. I występuje ten ruch obrotowy.
I w myśleniu niezależnym wzorcem do porównań to jest to, co zachodzi tam w tym wszechświecie bezwzględnym. Tam nie ma żadnego określania, więc w myśleniu niezależnym istnieje ruch obrotowy, ale bez określania wektorów czy kierunku obrotów. W dzisiejszym wykładzie to już wszystko. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania następnego wykładu, to jest wykładu fragment numer 10, część druga.